Nie tańczę, nie śpiewam, ja walczę, czyli brazylijskie jujitsu oczami młodych wojowników i wojowniczek. Kiedyś dzieci po szkole biegły na trzepak, dziś na matę. Chodzi o prawdziwą matę, na której zamiast tańca z gwiazdami mamy taniec z przeciwnikiem.
Jesteśmy w naszym małym klubie. Działamy tutaj od ponad roku czasu. Wcześniej działaliśmy już na rynku słupskim razem w Kuźni Sportu z M M A Czarni. I tak jak dzisiaj mają Państwo okazję zobaczyć, jak wyglądają u nas typowe zajęcia. I dzisiaj jesteśmy podczas zajęć najmłodszej grupy pięć siedem, siedem, pięć osiem aktualnie. Co prawda będziemy robili małe roszady z czasem, ale to dzisiaj nasi najmniejsi zawodnicy są na macie. W zależności od wieku troszeczkę inne mamy e, inny schemat zajęć, tak? Oczywiście ci najmłodsi najwięcej mają gier i zabaw, a im, wie, im więksi i starsi już zawodnicy, tym więcej kładziemy nacisku na technikę, na walki i na rywalizację. Przede wszystkim specjalizujemy się w brazylijskim jujitsu, tak? W kimonie, ale i bez kimono, czyli grappling, zapasy, judo, wszystkie sporty chwytane, to jest nasza główna domena.
Brazylijskie jujitsu to nie byle sport, to styl życia, to sposób na rozładowanie energii, której w dzieciakach więcej niż w mikrofalówce z popcornem. I choć niektórzy myślą, że jujitsu to tylko dla chłopaków, to dziewczyny szybko udowadniają, że potrafią rzucić nie tylko tekstem, ale i przeciwnikiem. One nie chcą tańczyć w tiulowych sukienkach ani śpiewać piosenek z bajek. One chcą trenować, rywalizować i zdobywać medale. Najlepiej takie, które błyszczą bardziej niż brokat w piórniku. Natalia, a od ilu lat ćwiczysz w tym klubie?
Dwa lata.
I co, podoba ci się tutaj?
Tak bardzo.
A co najbardziej?
Walki.
Natalia, a ty tak nie myślałaś o tym, żeby iść na tańce, na balet, na takie bardziej dziewczęce zajęcia?
Nie, tak chodzę już na biegi, orientację.
A kto cię tak najbardziej wspiera w tym, w tych treningach, żebyś ty tu przychodziła?
Moja ciocia, która też chodziła kiedyś.
I ona cię tak zachęciła do tego?
Tak, to ona na pierwszy trening mnie wzięła.
Osobiście ja śpiewać nie potrafię, tańczyć o, osobiście nie potrafię. Brazylijskie jujitsu to jest po prostu coś dla mnie, a nie co typowe dziewczyny.
A dlaczego akurat jujitsu, a nie judo, nie karate?
Uważam, że to jest po prostu najlepszy sport. Rok chyba mija i albo pół roku, myślę, że około roku.
A wcześniej też gdzieś trenowałaś?
Nie, to jest mój pierwszy klub i nie zamierzam go zmieniać.
Oczywiście babcia czasem z niepokojem pyta, a nie złamią ci czegoś? Ale potem z dumą pokazuje wszystkim zdjęcia wnuczki z medalem i mówi, nasza mała, ale twarda.
Mi się podoba jujitsu, mnie babcia namawia na wszystkie inne sporty oprócz tego, ale ja się uparłam i chciałam tu spróbować, no i mi się spodobało i tak zaczęłam chodzić.
A czemu babcia chciałaby, żebyś coś innego trenowała? Czego się boi babcia?
Bo twierdzi, że to nie jest dla dziewczynek.
A ty udowodnia, udowadniasz, że to jest dla dziewczynek, biorąc udział na przykład w zawodach, odnosząc sukcesy?
Próbuję babci udowodnić, ale babcia nie rozumie.
A bierzesz udział w zawodach?
Tak, byłam, to były moje drugie zawody już.
A gdzie one były?
W Szczecinie.
Powiedz, jakie tam osiągnięcia, jak ci poszło?
Mm, miałam dwie przegrane walki, miałam dwa razy wyższy pas od swojego. <clears throat> Iga coś o tym wie, bo wygrała z jednym pasem.
Tak. Nie wygrałam, wygrałam, wygrałam z szarym, chyba z czterema belkami. Później mnie podstawili na żółty pas, y, chyba z dwoma belkami. I o dziwo wygrałam mm, w bez to było z kimonem wygrałam, z, z kimonem mam drugie miejsce, a pierwszą bez kimona wygrałam też i z tego, co się orientowałam, to pierwszą walkę wygrałam z żółto-białym pasem, tylko że bez kimona i mam trzecie miejsce, więc i naprawdę przyjemnie mi się walczyło.
Ale powiedz, czy to, co powiedziałyście, to znaczy, że z dużo trudniejszymi przeciwnikami, lepiej już wyszkolonymi yy, walczyłyście?
Znaczy, miały większe doświadczenie, bardziej technicznie to robiły, miały więcej pozycji i jakby były silniejsze, więc widziały, jak na, nasze pozycje obejść i miałyśmy takie mniejsze szanse niż one.
Tak.
Młodzi zawodnicy trenują z zapałem większym niż do gry na konsoli, no przynajmniej w większość dni. Cieszy każde zwycięstwo, a porażka? Cóż, czasem boli bardziej niż zadanie z matematyki, ale daje też coś bezcennego, szacunek do przeciwnika i motywację, żeby następnym razem pokazać, kto tu rządzi.
To jest taki sport, gdzie się uprawia różne techniki. No.
A bierze się udział w zawodach?
No tam, gdzie byliśmy w Szczecinie, to był mój pierwszy raz.
Jak ci poszło?
No dwie walki wygrałem i dwa walki psek. Albo, albo ja nie pamiętam.
Nie pamiętasz tych przegranych, ale wygrane pamiętasz, tak? <laughs> A powiedz, co się czuje, jak się wygrywa?
No, czuję radość.
Jak wygrywasz, to jesteś szczęśliwa, a jak przegrywasz?
Cieszę się tym, że inna osoba, co wygrała, się cieszy się, że wygrała.
Sześć lat, Kuba, i ty już ćwiczysz jujitsu?
Tak.
A długo? Od jakiego czasu?
A, nie wiem.
Kilka miesięcy?
No ileś tam.
I co ci się tutaj podoba?
Walczenie.
A na czym to walczenie polega?
Że trzeba się bić.
Hmm? A ty najczęściej z kim się tutaj bijesz?
No, z jakimiś o, osobami znajomymi jakimiś tam. Na przykład z Wiktorią najczęściej, a albo z Markiem, albo z kimś innym.
A jak walczycie, to oznacza, że wy się nie lubicie, czy że, że wręcz odwrotnie?
Że gdzieś odwrotnie.
Czyli lubicie się, mimo walki jesteście kolegami.
Tak.
A jakieś chwyty specjalne trzeba e, stosować w tej walce?
Tak, tak.
A jakie?
Można, e, jakieś tam.
Jujitsu polega na tym, żeby sprowadzić partnera do parteru. I w moim wieku na przykład to chodzi o poddania, a w wieku tutaj na przykład młodszych chodzi o to, żeby zdobyć punkty, czyli uzyskać pozycję, która kontroluje partnera.
A dlaczego akurat jujitsu, a nie, nie kontynuacja zapasów czy jakiegoś judo? Dlaczego akurat to? Ktoś cię zachęcił tak konkretnie?
No, trener mnie zachęcił, ta atmosfera w ogóle w klubie to mega mi się spodobała i właśnie dlatego tutaj wolałem jujitsu niż jakiś inny sport już się przerzucać.
Bierzesz udział już w jakichś zawodach?
Biorę, tak, no.
Z jakimi sukcesami?
Z sukcesami. Ostatnio na tych zawodach wygrałem y, trzy walki właśnie w jednej kategorii i zdobyłem złoto. I na Mistrzostwach Polski ostatnio też zdobyłem złoto.
Trener ze Słupskiej Akademii Sportu Szop and Jitsu Jakub Maszczak to ich mistrz, chodzący autorytet, bo co jak co, ale na jujitsu to on się zna i ma na swoim koncie więcej zwycięstw niż dzieciak z Fortnite.
Duży nacisk kładziemy na e, rywalizację sportową i staramy się jak najczęściej uczęszczać, uczęszczać na jakieś zawody, tak? Ostatnio byliśmy na Grand Prix Europy, byliśmy na Grand Prix Europy z dziećmi, dzień wcześniej dorośli mieli szansę na rywalizację i nawet już tydzień temu, w ten weekend, przepraszam, jeden z naszych zawodników był w Londynie i mogę pochwalić się, że zdobyliśmy srebrny medal, więc staramy się jeździć, gdzie jest tylko możliwość, żeby rywalizować. Z reguły bardzo chętnie podchodzą do rywalizacji, niektóre dzieci mają większy problem, troszeczkę jakąś blokadę, niektóre nie. Oczywiście no, nikt nie lubi być, nikt nie lubi wychodzić ze strefy komfortu, tak? To wymaga dużego wysiłku psychicznego i fizycznego, ale myślę, że im szybciej zaczniemy pokonywać nasze słabości, tym można lepsze rzeczy osiągnąć w życiu. Sam zacząłem od zapasów w Białogardzie, w atletycznym klubie zapaśniczym. Następnie troszeczkę sportów uderzanych, startowałem zawodowo i amatorsko w M M A, ale jednak najbardziej się odnalazłem jednak w tym brazylijskim jiu-jitsu i tutaj akurat postanowiłem się jak najbardziej skupić. Udało mi się aktualnie, jestem złotym medalistą Mistrzostw Polski w, w odmianie bez kimon, co prawda. Udało mi się wygrać trzy walki, trzy walki przed czasem, więc staram się również startować, jak jest tylko okazja i zdrowie.
A kiedy pan podjął decyzję, żeby e, nauczać, żeby stać się trenerem?
Oj, taką decyzję podjąłem około dziesięciu lat temu, gdzieś jak jeszcze sam byłem zawodnikiem w takim szczycie wieku, to jednak doszedłem do wniosku, że jednak no fajnie jednak jest dzielić się tą wiedzą. I bo w pewnym momencie bardziej mnie troszeczkę nawet cieszyło to, że gdzieś moi podopieczni zdobywali już jakieś fajne medale i osiągnięcia. Nawet sam rozwój taki, że jak ktoś przychodzi, nic nie umie, a po czasie wychodzi jako wykształtowana taka zawodniczka czy zawodnik, to jednak naprawdę to coś fajnego jest.
Brazylijskie jujitsu to też sport rodzinny. Tata, który kiedyś sam rzucał na macie, dziś przyprowadza syna lub córkę. Starszy brat przyciąga młodszego z różnym skutkiem, bo nie każdy od razu chce być podduszany przez rodzeństwo, ale z czasem wciąga wszystkich i nagle w niedzielne poranki zamiast rosołu w domu rodzinnym rozbrzmiewa: dzisiaj zawody. Widzę tu taką podobną buzię małą do twojej, to brat?
To brat, tak, biega sobie tutaj, też trenuje.
Ty go zachęciłeś do tego, żeby tu przyszedł?
E, tak, no, czekam na moich treningach przez rok, nie chciał się przełamać, żeby trenować, ale w końcu zaczął i tak już sobie trenuje.
Mhm. Ile ma lat?
E, osiem.
A już też był na jakichś zawodach, czy jeszcze nie?
Był, tak, no, był.
Tak? I jak się spisał?
E, myślę, że dobrze. Tam ostatni raz chyba e, z rok temu zdobył medal na Mistrzostwach Polski w Poznaniu. I tak na razie nie chcę startować na zawodach, więc na razie nie startuję.
Przyjdzie na niego czas.
Przyjdzie, tak, no.
Tata chciał, żebym tu chodził.
A tata też trenuje tego typu sporty?
Nie, ale chodzi na siłownię.
I powiedz, co wy tutaj robicie?
No, robimy walki, różne tam rzeczy, techniki.
Powiedz mi, kto cię tutaj przyprowadził? Kto cię zachęcił do uprawiania?
Tata mnie za to zapisał.
A tata też trenuje jujitsu?
Tak.
Hmm? A ty już byłeś na jakichś zawodach?
Tak.
Tak. I jak ci poszło?
Dobrze, jedna walka wygrana.
I powiedz coś, co czułeś, jak wygrałeś tą walkę?
Eee, ten, eee, było mi fajnie.
A że młodzi fajterzy nie samym jujitsu żyją, to niektórzy też grają w piłkę, jeżdżą konno, pływają, tańczą.
Jeżdżę konno, jeżdżę od dzieciństwa, je- to trenować zaczęłam od niedawna, ale mega mi się podoba i zamierzam chodzić aż do dorosłości, a nawet dłużej.
A ty coś innego jeszcze trenujesz? Jakieś inne sporty uprawiasz?
Kiedyś ćwiczyłam e, M M A i taki jeszcze jeden sport, ale no to tak można powiedzieć, bo nie podoba mi się nic innego, może, ki-, może kiedyś zacznę chodzić na jakąś muzykę czy coś na instrumentach, ale mi się wydaje, że nie, zostanę tutaj.
Czyli generalnie jesteś wojowniczką. Może dla babci chociaż iść na ten instrument.
Mogę, chociaż może na skrzypce spróbuję.
A to jest jedyny sport, który uprawiasz?
Nie, mam basen i piłkę.
To znajdujesz czas na to wszystko?
Tak.
A czy ty chcesz trenować ten sport również w dorosłości?
No, będę... No, jeszcze sobie wybiorę. Ale najbardziej chciałbym zostać podróżnikiem.
A, ale można podróżować po świecie przy okazji, biorąc udział w takich zawodach? Można zwiedzić świat?
Nie wiem.
Nie wiesz jeszcze.
Można.
Wszystko się jeszcze okaże.
Tak.
Rodzice? Oni to dopiero mają kondycję. Zawożą, przywożą, dopingują, świętują, wspierają i tłumią łzy. Swoje lub dzieci. Gdy dziecko wygrywa, pękają z dumy. Gdy przegrywa, są jak najlepszy trener mentalny z YouTube'a. Nie poddawaj się, dasz radę, pamiętaj, Messi też czasem przegrywał.
To jest drogi sport?
Relatywnie, jeżeli mówimy o jakimś już takim wyczynowym startowaniu, o jakichś seminariach i tak dalej, to nie należą do najtańszych, ale na pewno są dużo droższe. Więc potrzebujemy tylko koszulkę i spodenki, żeby przyjść do nas i zacząć już swoją przygodę. Ale myślę, że jak ktoś chce więcej jeździć po świecie, no to oczywiście potrzebujemy większych nakładów. Ale żeby tylko zacząć, to absolutnie nie potrzebujemy za dużych pieniędzy.
Czy zawodnicy zdobywają jakieś stopnie rozwoju? Nie wiem, powiedział pan o kimonach, to są jakieś pasy, kolory tych pasów, jak to wygląda?
Tak, więc brazylijskie jujitsu charakteryzuje się tym, że zdobywamy stopnie. Od najmłodszych dzieci każdy zaczyna od białego pasa i w miarę rozwoju naszych umiejętności idziemy w górę, tak? Mamy szary, żółty, pomarańczowy, zielony i dopiero zaczynamy od takich seniorskich pasów, czyli później wchodzimy niebieski, purpurowy, brązowy i czarny. A jednak na czarnym to się nie kończy, bo mamy już stopnie mistrzowskie znacznie wyżej. Na razie póki co dla Europejczyków można powiedzieć w miarę niedostępne, ale istnieją takie, więc trzeba dążyć do tego.
Brazylijskie jujitsu to nie tylko sport, to szkoła życia, to wytrwałość, szacunek, pokora i walka z przeciwnikiem, ale i z własnymi słabościami. A dzieci, które dziś zakładają kimona i przypinają pasy, będą kiedyś dorosłymi, którzy wiedzą, że po każdej porażce można wstać.